Pogadajmy sobie, słuchajcie.
Ta konsola kosztuje mniej niż sto złotych, a potrafi...
Ta konsola kosztuje mniej niż sto złotych.
Ta konsola
To chyba właśnie z Japonii, bo nie wiem, gdzie, gdzie za Wii można, można dać mniej niż, mniej niż yy, sto złotych. Ja ostatnio za Wii kupiłem od widza Wii za jakieś ym, takie na wypasie, za jakieś tam dwieście chyba z hakiem, na, z dwoma Wiimotami i, i w ogóle. Więc pytanie, skąd Young Przemek kupił ją tak tanio?
kosztuje mniej niż sto złotych, a potrafi umyć podłogi, wypełnić twoje pity, wyprowadzić twojego psa, zrobić pranie, wymienić... No dobra, może przesadzam, ale jak na sprzęt, który kosztuje mniej niż prawy błotnik od Audi osiemdziesiąt, Wii jest serio porządnym sprzętem.
A błotniki od Audi osiemdziesiąt to akurat wiecie, podwójny ocynk, one nie rdzewiały.
Okej, bo rozpędziłem się trochę, a zapominam, że nie każda osoba oglądająca to pamięta rozbiory Polski. Żeby najprościej przedstawić wam ten sprzęt, użyję
Ja miałem Wii. Ja jak byłem dzieciakiem, to miałem właśnie Nintendo Wii, GameCube'a, D S-a, opowiadam o tym zawsze.
następującego przykładu. Wyobraźcie sobie trzy samochody, coś na zasadzie dwóch niemieckich jachtów na kółkach z kilkulitrowymi silnikami i jedno malutkie miejskie auto z niespełna litrowym silnikiem.
Ta, takie były czasy. Xbox, PlayStation trzy i Nintendo Wii.
Wszystkie auta jadą sobie po autostradzie. Niemieckie limuzyny ścigają się ze sobą, idąc łeb w łeb, a kosiarka jedzie sobie spokojnie prawym pasem, będąc gdzieś z dala od konkurentów. W pewnym momencie w obu ścigających się ze sobą autach zaświeca się check engine, a spod obu masek <laughs> zaczyna wydobywać się potworny metaliczny odgłos, co
Czy to jest follow-up do awaryjności tych konsol generacji siódmej?
zmusza kierowców do zjechania na pobocze. Kosiarka jedzie sobie spokojnie, w końcu mijając kierowców, z którymi nawet się nie ścigała, i jadąc dalej swoim tempem dociera na miejsce, wygrywając wyścig, w którym nawet nie brała udziału. A teraz zamieńmy naszych bohaterów. I w taki sposób, bez wchodzenia w naprawdę nudne szczegóły, poznaliście wszystkie istotne fakty w historii tego sprzętu oraz historii siódmej generacji konsol. Jednak sama historia to nie wszystko.
Znaczy, wydaje mi się, że to jakby, że konsole Xbox trzysta sześćdziesiąt oraz P S trzy przegrały z trochę z innego powodu ten cały wyścig. Przegrały po prostu, bo... Znaczy inaczej, bo Nintendo Wii było lepsze, bo było bardziej casualowe, bardziej przystępne na świecie i, i jakby ludzie na całym świecie oszaleli na punkcie Wii. Tak jak oszaleli na punkcie D S-a, a Polska nie pamięta, bo nie miała ani Wii, ani D S-ów. Poza mną.
Szczególnie z naszej polskiej perspektywy. Bo co z tego, że Wii, będące dosłownie GameCube'em po tygodniu treningu ze Zbigniewem Sycem, ograło konkurencję, skoro u nas jest serio niszowym sprzętem, a za granicą Wii jest darzone takim sentymentem jak u nas chociażby drugie PlayStation.
No właśnie.
Z tego powodu postanowiłem pokazać wam, że ten sprzęt jest absolutnie wart waszej uwagi, a sto kilo ziemniaków może poczekać.
Dużo osób na streamach, jak opowiadam o Nintendo Wii, to mówi, że Wii to dziadostwo i nie ma na to gier i w ogóle ten. A ja mówię, grałeś? On nie. <laughs>
Na sam początek przyjrzyjmy się samej konsoli. Pamiętacie wcześniejsze porównanie z małym autem miejskim? No ja osobiście jestem z niego bardzo dumny, bo lepszego sposobu na opisanie jej chyba nie mam. Mała, kompaktowa konsola uzbrojona w dosyć sporo portów od razu przywodzi
Ja miałem Maki na Intelu. Dwa.
na myśli jakiegoś Yarisa, do którego ktoś włożył wypalające oczy radio z ekranem. Tak jak przed oglądaniem takiego auta w komisie, z zewnątrz widzimy tylko skromność. Tak po wejściu do niego zastanawiamy się, czy nie jeździł nim James Bond. Porty na kontrolery, czy karty pamięci od GameCube'a, porty U S B, czy napęd dosyć szybko przypominają, że nie jest to po prostu pudełko z grami ruchowymi, a porządnie wyposażony sprzęt. Ale dość z porównaniami do Yarisów czy innych pierdzików, bo na Yarisie nie zagracie w Resident Evil. No, chyba że macie schizofrenię. Jednak, jednak, jednak. Sam wygląd nie jest istotny. Liczy się wnętrze, a raczej działania. Jak chyba każdy, kto nie miał styczności z tym sprzętem, miałem od początku dosyć duże obawy czy wątpliwości co do tego, czy konsola, która jest w dziewięćdziesięciu procentach oparta na sterowaniu ruchowym, nie doprowadzi do wylewu krwi w moim mózgu. I żeby nie było, moje obawy były uzasadnione. Efektem ubocznym popularności Wii były różne akcesoria ruchowe do innych konsol. W
A to było mocne, nie? Ja pamiętam, jak Wii właśnie totalnie zamiotło konkurencję i ziomek mi pokazywał, miałem takiego ziomka sąsiada, który mega był wczuty w gierki i dużo mnie nauczył o grach za, za mało lata. Miał P S trzy, miał Xboxa trzysta sześćdziesiąt. I właśnie był takim hardkorowym graczem, ja miałem wtedy Wii i tak trochę, wiesz, trochę mu zazdrościłem w sumie, że on ma te lepsze takie konsole, już, już tak trochę żałowałem, że może ten, i on tak opowiadał, że to Kinect będzie, pokazywał tego Kinecta, że Kinect będzie, to jeszcze się chyba wtedy nazywał Projekt Nathan? Coś takiego. Projekt na... Projekt na... na... Czy Natal? Dobrze mówię? Tak, Projekt Natal to się nazywa. Nathan. Projekt Nathan Marcoń. Projekt Nathan Marcoń.
przypadku Xboxa był to Kinect, w przypadku PlayStation było to P S Move. Jeśli
No P S Move przynajmniej potem się w tym V R-ze chyba przydawało, nie?
pamiętacie te sprzęty, to chyba doskonale powinniście wiedzieć, że były one w najlepszym wypadku
Widzowie, na YouTubie trochę laguje streama z jakiegoś powodu, YouTube'owego, to nie jest moja wina, że laguje streama na YouTubie. Na Kicku nie laguje, dlatego dużo osób siedzi dzisiaj na Kicku. Jakby co, macie w opisie link do Kika, kick kropka com chudydredd, zapraszam, tam nie laguje i możecie tam na czacie pisać i w ogóle też jest fajnie.
tragiczne. W większości kończyły one jako kolejny obiekt w domu, który służy do zbierania kurzu. A jak jest w przypadku Wii? Elegancko. I myślę, że powinniśmy zatrzymać się w tym miejscu po to, żeby spojrzeć na kontrolery. Pierwszy z nich, czyli Wii Remote, czy mówiąc bardziej po polsku Wiilot, to przypominający pilot od telewizora kontroler, który gra tutaj główne skrzypce. To nim
Właśnie, Bo w Stanach się nie mówi o Wiilot, nie? Ja zawsze <laughs> mówiłem Wiilot na to.
Obsługujemy interfejsy i menu, czy za jego pomocą chociażby celujemy w grach. Drugi z nich, czyli Nunchuk, w zależności od tytułu służy albo jako druga ręka gracza, albo po prostu jako część z analogiem. Jednak to bardzo duże uproszczenie, bo sposobów na wykorzystanie tych kontrolerów jest prawdopodobnie tyle, ile samych tytułów na konsolę, a i samych alternatywnych kontrolerów też nie brakuje. Jednak jak się
O, balance board. Na balance boardzie lubiłem grać w grę w snowboard.
korzysta z podstawowych kontrolerów? Jeśli chodzi o Wiilota, to z początku miałem małe trudności z jego opanowaniem, ale to głównie ze względu na to, że byłem przekonany, że kontroler działający na podczerwień wymaga machania nim jak sztachetą na dożynkach. O dziwo nie. I z tego miejsca przepraszam wszystkie duchy, które znokautowałem w trakcie. Wii Remote jest zaskakująco precyzyjny, jak na coś działającego na tak prostej zasadzie. Co prawda nie ma tu mowy o perfekcji, ale
Bo tutaj zależy, słuchajcie, Wiimoty miały taką rozkminkę. Wiimoty miały taką rozkminkę jak Wii Motion Plus. Już wam pokazuję, o co chodzi. Wii, Wii Motion Plus. I Wii Motion Plus e, to była taka dostawka, że mieliście normalnego Wiilota i, i na dole, potem już Wiiloty wszystkie miały wbudowane Wii Motion Plus, ale do, dopinaliście sobie na dole taką dostawkę, która mega rozwijała jakby dokładność tego, tego Wiilota. I o, właśnie taka dostawka. Ona się jakby była taka, wpinała się tam, gdzie nunchak i potem do niej się wpinało nunchaka, jakby taka przelotka. I była taka gra na przykład Red Steel dwa, pamiętam, e, jeżeli chodzi o, e, o Wii Motion Plus. Ona mega dokładnie odwzorowywała ruchy kataną dzięki temu. Zobaczcie, jak można było, zobaczcie, jak można było ciachać oponentów. Normalnie tam, wiecie, jakieś takie ruchy, ten, to wszystko, wszystko wyłapywało. Mega mocna gierka w ogóle, taka kowbojsko, kowbojsko-samurajska.
poza małymi problemami na początku, czy kilkukrotnym zagubieniem się mojego pada w niektórych grach przez zbyt gwałtowne ruchy, nie mam mu nic do zarzucenia. W kwestii nunchaka nie mam żadnych negatywnych uwag, po prostu działa, a dodatkowo dzięki temu, że sterowanie jest rozdzielone na dwa kontrolery, możecie leżeć w łóżku w dowolnej pozycji i grać bez przeszkód. I a propos leżenia w łóżku, wiem, że wielu z was, szczególnie dotyczy to osób, które posiadały na przykład Kinecta, może to zdziwić, ale Wii nie wymaga pozbycia się mebli, jest na tyle przystępne, że nawet niektóre tytuły ruchowe mogą być ograne w trakcie leżenia pod kołdrą. Powiem
A to też prawda, że to nie chodzi o to, że musisz biegać jak grasz na Wii, tylko se leżysz i se ten. Kiedy jakieś koncerciwo under- undergroundowskie, legionowskie, jak ktoś, jak ktoś zorganizuje, jakby słuchajcie, ja nie mam czasu z, jakby na organizację koncertów, nie mam doświadczenia, nie mam zajawki, nie mam wczuty na to. Jak ktoś zorganizuje, zapłaci mi pieniądze, Przy, to można zagrać.
Więcej, konsola nie za bardzo lubi granie na za dużej odległości od niej, co dla mnie stanowiło ogromne zaskoczenie, bo pamiętam, jak strasznie wymagający był dla mnie właśnie wcześniej wspomniany Kinect. Na Wii można pograć zupełnie jak na każdej innej konsoli, czasami z dodatkiem sterowania ruchem, a czasami po prostu ruszając się. Ale starczy gadania o kontrolerach, bo za ich pomocą jednak trzeba coś kontrolować. Chodzi mi tutaj o gry. I zupełnie jak w przypadku
O! I to jest moja ulubiona gadka, jak ludzie mówią, że na Wii nie było gier. O, przepraszam, wyciszę.
za bardzo czego się spodziewać. Chyba nie tylko ja, bo jestem praktycznie przekonany, że to właśnie brak jasnego obrazu w kwestii tego, co można zagrać na konsoli, zaraz obok braku jasnego wytłumaczenia kwestii sterowania, sprawiło, że większość z nas widzi Wii jako coś dziwnego, albo jako zabawkę dla dzieci i dla seniorów. Nie ma tutaj co się rozwodzić. Gier jest pełno i są super, pomijając gry ruchowe czy ekskluzywne tytuły od Nintendo, które rzecz jasna są świetne. Można tutaj wymienić chociażby naprawdę porządną bibliotekę horrorów, klasyków, gier z generacji, remake'ów czy chociażby całą bibliotekę gier z GameCube'a.
<laughs>
Jakbym miał to ująć w jeszcze bardziej przejrzysty sposób, Wii to swoisty most pomiędzy szóstą i siódmą generacją konsol, zarówno z wyglądu samych tytułów, jak i z ogólnego doświadczenia
No bo poczekajcie. Eee, na Wii działał GameCube, a na Xboxie trzysta sześćdziesiąt była wsteczna... Nie, w sumie na każdej konsoli, poza P S trójką już od Slimki nie było wstecznej kompatybilności u Sony, a na Xboxie trzysta sześćdziesiąt była wsteczna kompatybilność, nie? Z klasycznym Xboxem. Nie, dobra, czyli była. Bo, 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 bo Wii był, Wii to był GameCube tak właściwie.
płynącego z nich. Także nie ma tu mowy o zabawce z grami ruchowymi i nie macie czego się martwić. Żeby być kompletnie fair, wypada mi teraz powiedzieć o wszystkim, co nie gra w przypadku tego sprzętu. Bo jasne, można siedzieć całymi godzinami i mówić, jak to bardzo Wii jest niedocenione, jak bardzo nie upokorzyło ono swoich konkurentów. Jednak pozwólcie mi teraz zmienić ton i w tym celu zabrać krzesło z kąta mojego pokoju, po to, żeby ustawić Wii obok swoich konkurentów.
Okej.
Jasne, koleżko, udało ci się raz pokonać swoich wrogów, ale powiedz, czy nie boisz się ich po latach? O Wii można powiedzieć naprawdę dużo dobrego, ale zestawienie go z Xboxem trzysta sześćdziesiąt czy PlayStation trzy naprawdę szybko burzy iluzję nieskazitelności tego sprzętu. Bo tak, sam w
Znaczy, według mnie trochę bez sensu jest zestawianie tego z tymi konsolami. Znaczy, no to była po prostu trochę inne narzędzie, no i tyle, nie?
sobie jest super, ale pomimo jego zwycięstwa, no nie ma tu mowy nawet o żadnej dominacji, czy nie ma tu nawet podobieństwa do wcześniej wspomnianych konsol. Brak portu H D M I, gorzej wyglądające tytuły multiplatformowe, brak jakichkolwiek funkcji sieciowych, czy nawet brak achievementów, tylko część rzeczy utwierdzających mnie w moim take'u o byciu mostem
Tylko po co w narzędziu do grania są ci potrzebne achievementy? Znaczy, ja, nie, ja nigdy nie rozumiałem ani achievementów, jakby, no usługi sieciowe, no trochę rozumiem z jednej strony, no ale to jest, to jest trochę inny w ogóle przelot, nie?
pomiędzy dwoma generacjami konsol. Ale Przemek, Wii miało rozbudowany system, można było sprawdzać pogodę. To teraz
Ja na Wii oglądałem YouTube'a.
Mm, e, J J Jokera, wszystkie odcinki przygód z Minecraft, ja oglądałem na Wii właśnie.
Pozwólcie, że zapytam, co ma lepszy klimat? To czy to? Bardzo mi przykro, ale odpowiedź jest dosyć oczywista. Kolejna sprawa to
Ja ci powiem, co ma lepszy klimat. To. Nawet nie mówcie mi, że Skate to jest Tony Hawk. Tony Hawk to jest najlepsza gra deskorolkowa.
grafika. Ja wiem, powtarzam to już któryś raz w filmie. Wii jest słabe, bla bla bla. Ale serio, momentami <laughs> wygląda to tak, jakby piksele chciały wyskoczyć z ekranu i zrobić mi krzywdę. Co gorsza, mam wrażenie, że Wii podłączone przez przejściówkę H D M I prezentuje się gorzej niż PlayStation dwa podłączone
No bo słuchaj, te przejściówki H D M I to...
w dokładnie ten sam sposób.
A, okej, w porównaniu do PlayStation dwa.
Obraz
No, ta przejściówka, ale nie, bo widzisz, zależy jaką masz przejściówkę, bo jeżeli ty miałeś przejściówkę H D M I do Wii i przejściówkę H D M I do P S dwa, no to to są dwie różne przejściówki. To wciąż jest kwestia przejściówki. Ta do Wii może być dużo gorsza. Ja też mam przejściówkę H D M I do Wii i jest kasztaniarska strasznie, to prawda, ale to jest wina przejściówki.
jest nijaki, rozmyty i absolutnie pozbawiony charakteru. I zanim zaczniecie zasypywać mnie komentarzami w stylu o, to wina przejściówki. No i co z tego, skoro konkurencja nie miała takich problemów? To
Ale jaka, jak, ale jaka konkurencja? Konkurencja przejściówek? Jank Przemek, posłuchaj mnie. Przejściówka do PlayStation dwa zrobiona przez firmę Chińczyk jeden, a przejściówka do Nintendo Wii zrobiona przez firmę Chińczyk dwa. Żadna z tych przejściówek, które konkurują ze sobą, nie mają nic do faktycznych konsol. Gwarantuję ci, że znalazłbym ci przejściówkę do konsoli Nintendo Wii, która spowodowałaby, że to Nintendo Wii by wyglądało tysiąc razy lepiej niż to PlayStation dwa na tej przejściówce. To jest kwestia przejściówki, tak. To jest, to jest dosłownie kwestia przejściówki.
tłumaczenie się tym nie zmienia faktu, że Wii pod względem wizualnym odstaje i to
A to akurat prawda, nie no, Wii odstawało, nie miało H D M I, nie miało w ogóle H D, w wyjście miało analogowe, to tutaj oczywiście się zgadzam, tak? Natomiast porównywanie przejściówek jest bez sensu.
mocno. I to jest ten problem. W trakcie, gdy Wii wymaga kombinowania jak koń pod górkę w celu uzyskania jakiegoś porządnego obrazu, konkurencja po prostu ma porty H D M I, które umożliwiają cieszenie się blisko dwudziestoletnim PlayStation trzy czy Xboxem, nawet na najnowszych telewizorach. Idąc dalej, trzeba tutaj wspomnieć o grach multiplatformowych.
P S dwa miało to samo wejście co Wii. No nie. Jakby P S dwa miało inne wejście co Wii. Znaczy, jeżeli użył przejściówki do kabli, ale powiedział przejściówka do Wii, a nie powiedział przejściówka z kabli analogowych, nie? Że tam z przejściówka z... Wydaje mi się, że po prostu kupił przejściówkę do Wii.
I shovelware. I tak, wcześniej pochwaliłem Wii za posiadanie porządnej biblioteki gier, ale co z tego, skoro na każdą perełkę przypada dwadzieścia gier o myciu konia, czy dwadzieścia słabych portów wydanych przez twórców, tylko po to, żeby wycisnąć z gry jak największe zarobki. Jasne, niektóre gry multiplatformowe nie odbiegają aż tak mocno od innych wersji, ale gdy porównamy sobie chociażby Call of Duty z Wii do Call of Duty z PlayStation trzy czy z Xboxa, o mój Boże. No i na koniec, żeby prawilnie
No, grałem w Call of Duty na Wii. To była mocna kminka.
nie skopać leżącego, wspomnę tutaj o tym, że Wii w przeciwieństwie do konkurencji praktycznie nie posiada możliwości rozszerzenia pamięci, zmuszając użytkownika do żonglowania zapisami zupełnie jak na drugim PlayStation. A, i nie odtwarza żadnych mediów na D V D.
Poczekaj.
Drugim Play możliwości rozszerzenia pamięci, zmuszając użytkownika do żonglowania zapisami zupełnie jak na drugim PlayStation.
Poczekaj, co?
Wspomnę tutaj o tym, że Wii w przeciwieństwie do konkurencji praktycznie nie posiada możliwości rozszerzenia pamięci,
Jak to nie? A wejście na kartę S D to do czego jest?
zmuszając użytkownika do żonglowania zapisami zupełnie jak na drugim PlayStation.
Do czego jest wejście kart... Jakby... No, masz wejście na kartę S D i dosłownie możesz sobie zrzucać zapisy na kartę S D. Co więcej, możesz sobie nawet potem zrzucać te zapisy na komputer. Bo na tym polegało w ogóle przerabianie Nintendo Wii, że wgrywałeś jakby z, z tego, zhakowane zapisy do pewnych gier, które miały dziury. Brakuje mi słowa. Jak się, exploity. I, i, i w ten sposób jakby rozwa- W ogóle przydałby się tutaj e, jakiś rozdział o Homebrew Channel. To by było mocne. O, mam nadzieję, że będzie.
A, i nie odtwarza żadnych mediów na D V D.
To prawda, to jest smutne. Drugie życie Wii. Dobra, tu będzie Homebrew Channel. Wywołałem wilka z lasu.
Pod moimi poprzednimi filmami o konsolach bardzo licznie pojawiały się komentarze pytające o to, czemu nie wspomniałem o przerabianiu danej konsoli. I szczerze powiedziawszy, nigdy nie odczuwałem potrzeby robienia czegoś takiego. Z tego też powodu, słysząc bardzo, ale to bardzo liczne i pozytywne komentarze dotyczące przerabiania Wii, postanowiłem przejść na ciemną stronę mocy.
Bo nie jesteś Polakiem. <laughs> Tak.
I wcale nie jest tam tak ciemno czy nielegalnie, jakby mogło się wydawać. Scena homebrew i scena przerabiania Wii to trochę coś na zasadzie wycieczek do Holandii. Wiadomo, część osób będzie poznawać nową kulturę, zwiedzać i tak dalej, ale zdecydowana ilość osób, no tutaj sobie dokończcie. I tak samo jest właśnie z Wii. Przerobienie konsoli daje nam dostęp do naprawdę wielu ciekawych projektów domorosłych pasjonatów, aplikacji, funkcji rozszerzających możliwości konsoli, darmowych gier czy emulatorów.
Minecrafta odpalisz?
Ale możemy też łupać w piraty. I na tym niestety muszę skończyć, bo nie chcę zostać zamknięty w piwnicy siedziby Nintendo. Przerobienie Wii jest o tyle ciekawe, że w przeciwieństwie do innych konsol nie potrzeba do tego żadnych hardkorowych umiejętności czy dostępu do półdziałających stron i narzędzi. Wystarczy
No akurat szczerze to Dużo jest konsol, które jest teraz łatwo przerobić.
Wam tak na dobrą sprawę sama karta S D i może z max trzydzieści minut wolnego czasu. A warto, ponieważ pozwala to zdziałać cuda z konsolą. Pamiętacie mowę o nieodpalaniu D V D? Możecie to naprawić. Chcecie sobie zainstalować cuda z konsolą.
Można już odpalać D V D na Wii?
Pamiętacie mowę o nieodpalaniu D V D? Możecie
Uh, homebrew application that installs a hidden channel which was used by other homebrew applications to access some burnt and factory pressed D V D content without the need of, uh, for a mod chip. Z tego, co ja wiem, to jakby problem był taki, że chyba na Wii w ogóle ten napęd nie czytał wypalanych płyt, czy, czy coś? Ja, ja, może głupoty gadam?
to naprawić. Chcecie sobie zainstalować Windowsa lub Linuxa? <laughs> Oczywiście, że się da. Brak sieciowych funkcji? Zaraz to przywracamy. Rozwijające się aktualnie porty Minecrafta? Pewnie, że są. Sami widzicie, że możliwości jest tyle co przysłowiowych mrówków. A przerobione Wii może już nieco bardziej zaczepiać Xboxa czy PlayStation. I to jest cała ironia tej sytuacji. Wii w swojej oficjalnej formie zawsze odstawało od
Trzeba będzie zrobić jakiegoś strumyka z Wii.
konkurencji, ale dopiero po odblokowaniu pokazuje, jak ogromny miało potencjał. Ale patrząc z dzisiejszej perspektywy chyba wypada powiedzieć, że jego potencjał wciąż jest spory i chyba nadal nie do końca odkryty. Pozostaje ostateczne pytanie, dla kogo tak naprawdę jest to sprzęt? Z pewnością dla każdego, kto szuka jakichś nowych doświadczeń z grami i chce czegoś nieco innego niż standardowe tytuły na Xboxie czy na PlayStation. Przy tym całym gadaniu o grach, których się już każdemu znudziły, zapłacenie niespełna jednej trzeciej ceny jakiejś nowej gry może wam dać fajną alternatywę. Jako fan horrorów osobiście bardzo polubiłem Wii, zarówno
No, na Wii było dużo horrorów. Ale no brakuje mi takiego wspomnienia. Zobaczymy. Mało gierek w ogóle takich fajnych, ekskluzywnych, typu właśnie Mad World, e, albo właśnie e, chociażby jakaś gadka Wii Sports, Red Steel dwa, tego typu gierki. By się przydało tutaj wspomnieć takie jakby parę słów. Znaczy może one się pojawią, ale...
za świetne, ekskluzywne tytuły, jak i za gry, które można tam odkryć po prostu dla przyjemności. No i do tego wszystkiego dochodzi jeszcze śmieszna cena, ogrom możliwości po przerobieniu, szerokie pole modyfikacji zarówno na polu software'u, jak i w sprzęcie, łatwo dostępne części zamienne czy akcesoria oraz praktycznie dwie ogromne biblioteki gier. I to wszystko sprawia, że Wii wciąż jest sprzętem wartym uwagi. Oczywiście nie mówię, że to sprzęt tylko i wyłącznie dla kogoś, kto jest znudzony grami, bo wciąż dzięki swojej przystępności może to być sprzęt dla całej rodziny. Może żeby nie motać się ciągle wokół tego samego, użyję porównania z początku filmu. Yarisem może jeździć nowy kierowca na dojazdy do pracy, dojazdy na co dzień, a nawet do upalania jako gruz gdzieś w lesie. I chyba na tym powinienem skończyć ten segment.
Fajnie, ale to jest bardzo dobre porównanie jakby Wii do Yariski, bez kitu.
Wii zdecydowanie jest osobliwym przypadkiem na scenie gamingu. Jasne, nie była ona nigdy doceniona, czy mówiąc dokładniej zrozumiana w naszym kraju. Przez wielu postrzegana jako sprzęt dla starych dziadów i dzieci, przez innych w ogóle niezauważona ze względu na tragiczną dystrybucję, przez jeszcze innych, w tym przeze mnie uznana za zbyt dziwną, nie miała ona nigdy szansy rozwinąć skrzydeł na polskim rynku. No ale nic straconego. Martwić byśmy mogli się, gdyby to był rok dwa tysiące dziewiąty. Ja akurat kupiłbym tą konsolę, nie mając co z nią zrobić. Mamy prawie rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Ja mogę brać kredyty, jeździć autem, a przede wszystkim <laughs> mogę chillować w łóżku, grając w Resident Evil na Wii. A jeśli ty, drogi widzu, trafisz na tanie Wii, nawet się nie zastanawiaj. Te sto kilo ziemniaków <laughs> może poczekać. No witam gagatki, dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału i mam nadzieję, że wam się spodobał i ta nowa forma
Szacun jak Przemek. Fajny, nie? Fajny filmik. Trochę bym się z paroma rzeczami gdzieś tam pokłócił, nie zgodził, ale, ale fajnie, fajnie zrobiony materiał e, i no podoba mi się ten vibik, że teraz można odkrywać po taniości jakieś właśnie Nintendo Wii, jakieś kurde um, D S-y, nie D S-y, tam było dużo fajnych gierek, za dzieciaka ja je ogrywałem, dużo osób nie wiedziało, o co w nich chodzi, a teraz nadrabiacie dzieci, nadrabiacie drogie dzieci, bez kitu.